Wyobraźmy sobie koło i odcinki AC i BD, które wobec równości odpowiednich łuków dzielą to koło na cztery identyczne części. Dokładnie tak samo, jakbyśmy dzielili pizzę na cztery ćwiartki. Wobec tego punkt przecięcia tych odcinków jest środkiem koła i zarazem środkiem okręgu, a odpowiednie kąty środkowe są proste. Pozostawmy ten kąt środkowy, który jest dla nas istotny. I zauważmy, że mamy tutaj kąt środkowy AOD oraz kąt wpisany ACD, oba kąty oparte na tym samym łuku DA. Teraz korzystamy ze znanego twierdzenia, które mówi, że miara kąta wpisanego jest równa połowie miary kąta środkowego, jeśli oba kąty są oparte na tym samym łuku. To oznacza, że poprawna odpowiedź jest w punkcie C.